Ponad 150 osób weźmie udział w trzeciej edycji Biegu Proszowickiego, który na ulicach miasta odbędzie się w niedzielę. Uczestnicy po raz pierwszy będą rywalizować na dwóch dystansach 5 i 10 km. O wydarzeniu opowiedział Grzegorz Cichy.
W niedzielę o godzinie 15 z rynku w Proszowicach wystartuje trzeci bieg proszowicki. Nowością jest to, że w tym roku będzie również dystans 5 km, bo bieg proszowicki jest biegiem miejskim, biegiem ulicznym na dystansie 10 km. Sporo ulic w mieście jest właśnie na tę godzinę zamykanych, żeby biegacze bezpiecznie mogli przez miasto przebiec. Natomiast po doświadczeniach dwóch pierwszych edycji
Organizatorzy podjęli decyzję o wyznaczeniu krótszej trasy na 5 km dla osób, które nie biegają wyczynowo.
biegacze wystartują razem z rynku, wspólnie pobiegną na trasę, potem w rejonie szkoły ulicy Tadeusza Kościuszki rozdzielą się i ci, którzy biegną krótszą trasą, pobiegną na rynek i tam zakończą swoje zawody, rywalizację, a ci biegacze, którzy będą biegli na 10 km, będą mieli jeszcze dodatkowe 5 km do zrobienia, między innymi będą biegli przez park po nowych asfaltowych alejkach.
Start zawodów zaplanowano na godzinę 15 w niedzielę. Od 12 w Domu Kultury będzie można odebrać pakiety startowe i zostawić rzeczy. Pakiety będą również do odebrania w sobotę w godzinach od 15 do 20 w kawiarni muzealna w Proszowicach.
Każdy z biegaczy otrzyma pakiet startowy, to jest pamiątkowa koszulka w dwóch różnych kolorach dla tych, którzy biegną na dystansie 10 i 5 km. Zestaw odżywczy. Tutaj nasi lokalni producenci ufundowali właśnie owoce i różnego rodzaju batony odżywcze dla biegaczy. Dodatkowo oczywiście dyplom. Mamy patronat wicemarszałka województwa małopolskiego Łukasza Smółki. Mamy wsparcie od posła Roberta Kaczmarczyka. Także każdy, kto ukończy bieg, powinien wyjechać z Proszowic zadowolony.
Ze względu na obostrzenia związane z COVID-19 w miejscu startu i mety biegu na płycie rynku nie mogą znajdować się osoby dopingujące zawodników. Kibice będą mogli ustawiać się na obrzeżach rynku, na chodniku oraz w czasie biegu wzdłuż trasy. Utrudnienia w ruchu drogowym potrwają w godzinach od 14 do 17.